Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam do wspólnego przygotowania ciasta, które jest jednym z najpopularniejszych i najsmaczniejszych. Jest to malinowa chmurka. Kruchy spód, galaretki, mnóstwo malin, delikatny krem i na górze chrupiące beziki. Zapraszam! Rozpoczynamy od przygotowania kruchego ciasta. Do dużej miski wkładamy 100 g masła. Wsypujemy 50 g cukru i 200 g przesianej mąki. Wsypujemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, szczyptę soli, cukier waniliowy. Wlewamy jedno jajko, mieszamy łyżką i następnie zaczynamy wyrabiać ciasto. Gotowe ciasto zawijamy w folię i wkładamy do lodówki na kilka godzin. Kiedy ciasto lekko stwardnieje, wyciągamy je z lodówki i kroimy w plastry. Plastrami ciasta wykładamy spód foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Ręką ugniatamy delikatnie ciasto, aby kawałki dokładnie się skleiły. Ciasto dziurkujemy widelcem, a potem wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Pieczemy je przez około 15-18 minut na środkowej półce piekarnika. W tym czasie przygotowujemy galaretki. Będziemy potrzebować 1 litr wrzątku i 3 galaretki na pół litra wody. Galaretki o smaku malinowym. Galaretki wsypujemy do wrzątku i mieszamy łyżką tak długo, aż cały proszek się dokładnie rozpuści. Kiedy galaretka jest już zimna, prawie zaczyna tężeć, dodajemy 500 g malin. Miskę z galaretką wkładamy do lodówki. Zimną, tężejącą już galaretkę z malinami przekładamy na zimne ciasto. Rozkładamy równomiernie na całym cieście i wkładamy do lodówki. Kiedy galaretka na cieście jest już sztywna, rozpoczynamy przygotowywać krem. Do dużej zimnej miski przekładamy 500 g mascarpone i wlewamy 500 g zimnej śmietany.
Zaczynamy miksować najpierw powoli, a potem szybciej. Kiedy śmietana dokładnie połączy się z serkiem mascarpone, przesiewamy 50 g cukru pudru. Mieszamy i miksujemy na szybkich obrotach. Miksujemy tak długo, aż krem uzyska odpowiednią konsystencję. Krem powinien być sztywny. Następnie za pomocą rękawa cukierniczego lub łyżki nakładamy krem na galaretki. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających moje filmiki. Dziękuję za piękne komentarze i za lajki. Buziaczki. Teraz przygotujemy beziki. Będziemy potrzebować około 200 gramów bezików, czyli małych bez. Bezy kroimy według gustu na mniejsze lub większe kawałki. Pokrojone beziki kładziemy na wierzchu. Następnie ręką leciusieńko przyciskamy beziki. Ciasto jest gotowe. Teraz ciasto wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Następnego dnia ciasto możemy już pokroić na równe porcje. Chmurka malinowa jest przepyszna. Nie znam nikogo, komu nie smakowałoby to ciasto. Jest tak smaczne, że trudno to opisać. Trzeba je po prostu zrobić i samemu się przekonać. Ciasto jest orzeźwiające, pięknie się prezentuje. Jest idealne na każdą okazję. Jeżeli je zrobisz, napisz w komentarzach, jak Ci smakowało. Tak wygląda malinowa chmurka. Pycha. Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, podziel się z nim ze znajomymi. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!